Witajcie, cześć i czołem. Jesteśmy znowu w tym samym miejscu, w którym byliśmy ostatnio. Znaczy, w którym umarliśmy ostatnio. O, prawdę powiedziawszy, nie pamiętam już, co tu było. Nie mam dzisiaj za dużo czasu na nagrywanie, więc to będzie chyba krótszy odcinek. Chociaż kto wie. Nie no, krótszy musi być, ponieważ tamten ważący jeden gigabajt był dla mnie nieosiągalny do wrzucenia. Mhm. Niestety. Łącze mam raczej średnie, a nawet kiepskie. Więc nie wiem, co z tego wyjdzie. Ale postaramy się, żeby było fajnie. Mhm. Jednego z głowy. Dynamitu nie będziemy marnować. Pyk mu. Dobra. Nikelski sześć trzy dwa mm, mówił, że mówił więcej o grach, ale o grze. No właściwie co ja mam o niej mówić? To nie jest z cyklu gramy na T V gry. Właściwie moglibyście odwiedzać jego kanał tak swoją drogą. To nie jest z cyklu gramy na T V N gry, tak jak powiedziałem, tylko to jest normalny let's play. Ja tu nie recenzuję tych gier. Ja je przechodzę i uploaduję. Dobra. Mhm. Nie wiem, gdzie mam iść. Ale wiem, kogo muszę zabić. Na przykład tego pana. O kurde. Znowu byłby fail, ale na szczęście schowałem się w porę. Mhm. Kurczę, znowu zapomniałem. Miałem, miałem, miałem dać, za, czy załączyć sobie stoper, żeby wiedzieć, ile to trwa, a nie przejmować się cały czas, że będzie półgodzinny odcinek. No ale dobra. Bo strasznie wolno leci czas, muszę wam powiedzieć. Mm. Mnie się wydaje, że odcinek na przykład ma już dwadzieścia minut, a tak naprawdę okazuje się, że on ma pięć, nie? A, to zostawiamy. Fajne są te beczki, nie wiem czemu <laughs> się podobają. Biorę hajs. Siup, ale sobie wybrałem moment na przeładowywanie, naprawdę. Jednego, z kim my to walczymy tak swoją drogą? O. I świetny system osłon. Tylko...
Dobra, jest. Aha, no tak, ale ze mnie łoś super ktoś. Przecież ja mam ten tryb koncentracji, nie? Dobra, dawać. Styka. Kurde, świetne to jest. <laughs> Naprawdę, taką satysfakcję daje. Ale tu już jest chyba moment... Aha, tu sobie pozbieramy. Zawsze jest tak, że jeżeli idzie... <coughs> Sorry. Jeżeli da się iść w inną stronę niż idziemy, niż normalnie gra nam każe, to oznacza tylko tyle, że yy, tam coś jest, nie? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie będzie faila. Bardzo się starają i nie chcą nam dać spokoju. Ale my zaraz z nimi inaczej pogadamy. Niestety z dwóch stron naraz tam byli. Teraz by mi się przydała, nie wtedy jak dwóch ziomków było, no ale... Ale oczywiście... Nie żyje? Żyje. Ojku. Zmienimy na tego. Jest. Przeładujmy. I let's go na tańce. Go, go, go. Właśnie będę jeszcze śpiewać dosyć często. To jest akurat... Zawsze mi się to zdarza. Nie tylko... Znaczy właściwie nie jak gram, tylko w codziennym życiu tu się niestety nie mogę wychylać. Tak, wiecie, jak, nie wiem, w Stalkerze albo w jakimś Crysisie, że na... No, w Crysisie dwójce oczywiście już nie, ale w jedynce się dało na Q i E tak wychylać. Teraz, prawdę powiedziawszy, nagrywam trochę w ciemno, bo nie jestem pewien, czy nagrywa się dźwięk z mikrofonu. Mam nadzieję, że tak. Ale my tu gadu gadu, a trzeba iść do gwiazdki, nie? Kurde, ej, jednak oni wymagający są te. Wydawało mi się, że oni przecież, bo tak pamiętałem. Oni są mega do dupy, a tu muszę wam powiedzieć, że łoją mi dupsko. Mm, to jest mój już. Kurwa, nie <laughs> zabili mi go. Nie, a już się miałem oprzeć na nim, że jakieś wsparcie, ale oczywiście Ray musi iść sam. Standard. W każdej grze musimy być takim herosem, że jedziemy wszystkich jak murzyńskie dzieci. Aha, chyba wyczyszczone.
Sir, they're landing on the riverbanks.
Damn! Load the cannons, quick!
Nie ma tu żadnych sekretów, no. Potem myślę, że jak przejdzie, przejdę grę, to zrobię filmik, w którym będą wszystkie sekrety. O, ciup, tu jest to działko. W którym sekrety, które poodkrywałem w trakcie gry, po prostu wam pokażę. Mm, tak, tu lamię, jak po prostu bardzo lamię, bo ja nie ogarniam. Co się tu dzieje? Ja w ogóle w nich nie trafiam. Muszę celować jakoś wyżej, jakieś kuźwa tu wymyślać czary mary. Tylko nie śmiejcie się za bardzo, nie? Dobra, powiedzmy, ale oni też są gdzieś tutaj? Dobrze pamiętam? Nie, źle pamiętam, no ale... No kurwa, tych trafiłem. Ja pierdolę, co się tu dzieje. Ja w ogóle nie wiem, jak ja mam do nich strzelać, nie? No i, i to jest właśnie to, nie? Oni już się tu wbili. Teraz mam przedupione. Tu będzie fail, ale trudno. Tu jest, tu jest. Dobra, wymyśliłem sobie to trochę inaczej. Będę ich zabijać, jak oni podejdą. A jest ich w pizdu. Mm. Brakuje mi tu takiego zoomnięcia, no ale właściwie co ja bym miał tu? Znaczy czym bym miał tu zoomować, nie? No ci dostali. Ojejku, jejku. Mm. O, tu jakieś bęcki zaś. Z drugiej strony, nie wiem kto. Porażka, nie udało się obronić okopów, no jebne. Dobra. Jak się przebijemy przez to, to już powinno być fajnie. Ale na razie nie jest fajnie. Hm. Jak teraz nie wyjdzie, to po prostu to przejdę bez nagrywania. Mm. I zrobię sobie coś do picia, bo... Bo sobie zrobię. Nie wiem, jak jeszcze kurwa wysoko muszę strzelać, żeby w nich trafiać. No jest! Teraz było, dobra. Czyli można w nich strzelać, jak oni są w tej gównianej wodzie. Tylko trzeba trafiać. Dobra, było, powiedzmy. Oj, natknąłem. Ostrzegłem grę, że przestanę ją nagrywać i jej się od razu zrobiło fa- głupio i... <laughs> Ale dupce bery, ojejku. Wyżej. Dobra, jakoś idzie. Słuchajcie, jaki tu jest epicki soundtrack. Świetny jest. Seriously. Aha, już biegną murzyny.
Co to jest? Więcej... Dobra, ten zaś zdech. Teraz tam. Poślemy im kulkę. I do piachu. Eee, no muszę wam powiedzieć, że idzie nam. Pomału, pomału, ale, ale jest. Jest progres, jest progres. Chyba przeszliśmy. Chyba przeszliśmy, nie? Bo jeszcze ci muszą przyjść, dobra. No ale jest lepiej, bo ostatnio jest zaliczone zadanie. Proszę was. Co się tu dzieje?
The enemy's rushing the bridge!
Holy shit! Keep an eye on the river!
Sir, what do you want to do?
Mhm.
Blow this goddamn bridge up.
Aha, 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 dobra. To ja już pamiętam co. E, odchodzimy. Zmieniamy na tą. I tu też może być parę faili. No ale jak to się mówi? Uh-huh. Sekrety? Is here any secret? Ja stąd przyszedłem, nie? Dobra. No idź, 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 idź. Dobra, chłoptasie, zrobimy tak zwanego kata. I już. Widzieliście menu, a tego nie było w planie, no ale dobra. Nie będę się bawić przecież w jakiś kontener. Ja to ino wrzucam do Format Factory i po prostu na DivXa to jadę i yy, łączę to w tym programie bez żadnej obróbki. O, się... No bo tak, bo bez obróbki, no. Dobra. Dzięki. Zdjął mi go. Dobra, tu się coś robiło. Tylko nie wiem, idę do gwiazdek. Aha, aha, aha. Dobra, tu się po prostu to chyba podpala albo coś. Whatever. Dobra. Czemu tu nic mnie nie atakuje? Fascinating. Dobra, jest. A! Spierdalaj! Dobra, nie wiem, czy to jest skryptowo, że odejdę wybucha, czy wybucha... E, jak wybuchnie po prostu. Aha, bo tu jest gdzieś...
Detonator, no właśnie. Dobra. Aha, bo go zabili, dobra. Już ogarniam. Ta gra naprawdę jest ładna. Serio. Tylko wkurza mnie ilość filtrów, na przykład tych niby oślepienia albo coś takiego.
Ray! You alive?
Gdzie jesteś, Tomas?
Ray! You made it!
Tutaj.
You blew up the damn bridge!
No ba. Pyk. Okidoki, czyli przeszliśmy pierwszy akt chyba. Chyba już się teraz kończy, nawet na pewno, bo ta wojna jest tylko w pierwszym akcie. Zostawię was sam na sam z cutscenką.
Where are those goddamn reinforcements? <coughs> Is that O'Donnell?
That son of a bitch is all by himself.
That bastard Barnsby didn't send any goddamn men. Sergeant?
I have new orders from Colonel Barnsby. He's calling for a general retreat.
But we're holding the line.
Czemu patrzysz w tą stronę?
Why would he want us to back off now?
Są takie...
We're moving to Jonesboro to reinforce our supply lines.
Dobra.
If the Yankees cut us off there, Atlanta is lost.
That's fifty miles away.
You will obey orders, Sergeant, or you will suffer the consequences.
Easy, O'Donnell.
Our family's homestead is in harm's way, and I'll be damned before I let Sherman's army burn it to the ground.
You have your orders. If you choose to disregard them, you will be charged as deserters.
Are you threatening me?
It ain't a threat, McCall. It's a promise.
You tell Colonel Barnsby that we're taking leave to defend our family's homestead. And that we held the line.
Right, now get the hell out of here before I take your firearm and shove it where the sun don't shine.
Barnsby will put us in front of a firing squad.
Only if he catches us, brother. Only if he catches us.
O. Wow, w pół godziny to przeszliśmy. Znaleziono jeden z pięciu sekretów. Celność po prostu masakryczna. Strzały w głowę. Ah. Pociesza mnie tylko to, że jest sto sześćdziesiąt dziewięć, nie? To jest akurat fajne. Tu z pistoletu nawet. Ciekawe, z czego mam takie zezy. Materiały stuwa, ludzie. To przez to, że rzuciłem granata, czy tego dynamitu prosto pod nogi tego ziomka. Łuk.
Dobra. Działo takie duże. No dobra, idziemy dalej.
War changes people. Lives are devastated and lost, and families are torn apart. Sacrifice is rarely worth the price. My brothers had to decide between the cause of the Confederacy and the lives of their family. When I saw them with our mother and heard that they had become deserters, I couldn't believe it. But I knew why they did it. For the family.
Dobra ludzie, tym razem postaram się, żeby... O, teraz tylko jako Tomas. Tym razem postaram się, żeby... Żeby była większa celność, bo to jest żałosne.
Let's go.
Co właśnie zrobiłem.
Look, they slaughtered Jackson's cattle.
Aha.
Slaves?
Yy, chodzi o... Miałem mówić o tym, wkurzają mnie, tu akurat tego nie widać, ale jak się przyjrzymy na twarzach albo coś takiego, to są bugi cie-, cieniowe, że tak powiem. Mam maksymalny anti-aliasing włączony. No ale widać, że to praktycznie nic nie dało.
Uh, Yanks, probably.
Tu też jest bardzo fajne. No, u niego jest zupełnie inny ten... Hmm, te skupienie.
<laughs> Nice trick. When did you find time to practice?
While you were getting old?
<laughs> Very funny.
I tutaj to... O, ten pistolet jest fajny. Yy, I tu tym się różni u Tomasa, yy, u Raya, to się po prostu jeździło kursorem i on to sam zaznaczał.
Can you repeat that trick, smartass?
A tutaj się robi to, co za chwilę na, najprawdopodobniej nam napisze. O, naciśnij i przytrzymaj. Aha, a tutaj sam, yy, sam, sam jakby nacelowywuje, ale my ciągniemy za ten spuścik. Dobra.
Ooh, I wonder how you'll do with the Yankees. They hurt us, that's for damn sure.
Dobra. Czemu Tomas nie biega? O, jest. Nie wiem, jakieś ten H D R. Jakie to jest satysfakcjonujące.
You're almost as good as me.
<laughs> Serio.
<laughs>
Dobra. Bierzemy starego klasika.
He's running.
Hmm, he'll be bringing back some friends.
Tego i tak nie zastrzelimy. Nawet prawdopodobnie gdyby się nam go udało zastrzelić. Aha, bo on ma ciche zabijanie.
Bitch.
Nawet gdyby udało nam się go zastrzelić,
Poor Jackson.
Come on, brother. We gotta hurry.
to i tak by żył. No, wiadomo, o co chodzi.
Hey, you think our home was torched too? It's only a mile away.
We better run. Come on.
Oh, come on. You can do better than...
Did you hear that?
Kurwa, zabiłem go z pierwszego strzału.
No, we don't have time.
A on mi, że stać mnie więcej, rozwala mnie to.
That's Jackson.
W Mafii dwójce było fajnie, bo tam jak
I ain't leaving him to burn.
All right, come on.
strzelałeś do dupy, to ci mówił, że strzelasz do dupy, jak strzelałeś fajnie, no to ci mówił, że strzelasz fajnie, nie?
Watch out!
Takie proste. O, a tu będzie za chwilę e, już oklepane, chociaż nie wiem, no jak ta gra wychodziła, to też już było oklepane.
Mister Jackson!
Ten spowolnienie czasu z otwieranymi drzwiami, nie?
Pitt, hold on. We'll get you out.
E,
Take that bucket, Thomas.
aha, zaraz. E, tylko zarąbiście, ja bym bardzo chętnie to zrobił, tylko... Gdzie jest wiadro z wodą, chłopcze? Aha, dobra. Nic nie mówimy.
Open up! Let me out!
Dobra, dobra. Nie pierdolę.
Uh, I can't open it.
No to rozstrzelaj.
Move aside.
Nie. No, co zrobisz? To jest to taka... To jest fajne, bo te postacie są takie... Jak to jest, że ja wylewam wodę, a ona tu jest. Aha, bo to na trzy razy jest niby.
What happened here, Mister Jackson?
These animals, they wanted to burn me alive. They killed all the cattle.
Slaves?
No, soldiers. They took over your place, too, and threw themselves a party.
What do you mean, took over? What about our mother and William?
P K S-y.
I don't know what became of them, but there was a shootout. I heard it. Soldiers. Oh, my God.
We need to check these stables.
Fajne jest to, że te obydwie postaci są różne, takie zupełnie, nie?
This way.
Ten to jest taki... No taki wiadomo, nie? On by wszędzie wdupił od razu, porozwalał i powyżynał ich, taki Rambo, a ten to jest taki skradankowy i Fisher trochę. Czemu ja ją zastrzeliłem?
<laughs> Let's just say that was a Yankee.
Oh, shit. That was an accident.
Oh, sure.
No i na przykład on się może łapać za krawędzie, a on nie, nie?
Can you help brother out?
No i takie różne.
You put some weight on, brother.
różne. I tak jak w jedynce, tu też chyba jest
Come on, get up there.
<sighs> Thank you, Junior.
beach, ten beach. W jedynce to było takie średnie, bo mnie wkurzało cały czas. Ale powiedzmy.
Idiot.
Dobra.
Come. They can't see us.
Oczywiście, że nas nie widzą, bo jestem zajebisty.
They got some good cover. Try through the roof.
Ja to zrobię na koksiaka, cwaniaka.
Get down. Grab some cover.
No nie, niestety.
What the hell was that?
Ale zjebałem.
Hell is coming. You're Burn. Time to kick some ass.
No zdychaj. Dobra. O, co to było?
You sure wasted a lot of bullets.
Marnujesz masę kul po jednym strzale. Mylisz się, chłopczyku. Dobra. Aha, no tak, to są Jankesi, to jak ja się pytam, z kim my walczymy.
All that practice is starting to pay off.
Dobra. Z histy to nigdy nie byłem dobry. Znaczy, nawet byłem żałosny. A nawet byłem bardzo żałosny.
Well, that was fun.
Mm.
Keep 'em busy!
No teraz marnuję masę kul. No co to jest? Nano Sweet? Cześć, postanowiłem dograć trochę mówienia, ponieważ Fraps prawdopodobnie chciał podzielić filmik, tak jak on dzieli tam co, chyba co cztery giga albo coś takiego. Chciał go podzielić i tak mi go podzielił, że nie nagrywał po tym, nie wiem, wszystko było na czerwono znowu, nie rozumiem, co tu się dzieje. Możliwe, że mi się miejsce na dysku skończyło, jeszcze tego nie sprawdzałem, bo świeżo po wyjściu z gry nagrywam wam to. No i co? To jest takie wytłumaczenie, po prostu mniej więcej od tego samego momentu zacznę następny odcinek, a tymczasem oglądajcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia następnym razem.